Marzysz o filmie reklamowym, który przyciągnie uwagę, opowie Twoją historię i realnie zwiększy sprzedaż? Masz wizję, ale brakuje Ci czasu, profesjonalnego sprzętu, a przede wszystkim odpowiedniego miejsca, by przekuć pomysł w gotowy materiał?
Koniec z kompromisami i niewykorzystanym potencjałem. M2Studio to nie tylko wynajem przestrzeni, to kompleksowe wsparcie dla każdego. Niezależnie czy jesteś amatorem, czy zawodowcem, znajdziesz u nas przestrzeń i udogodnienia, które docenią wszyscy twoi klienci.
Od potężnej cykloramy, przez unikalne aranżacje scenograficzne, aż po dedykowaną strefę produktową. Mamy absolutnie wszystko, czego potrzebujesz do stworzenia materiału najwyższej jakości. A to nie wszystko. Zapewniamy wygodny parking dla Twojej ekipy, komfortową strefę chillu z aromatyczną kawą, by złapać oddech, a wisienką na torcie jest nasza oryginalna winda z lat 70., która już niejednokrotnie stała się gwiazdą najbardziej oryginalnych ujęć.
Czujesz, że brakuje Ci czasu?
Nie masz ekipy?
My wyręczymy Cię w całej produkcji.
Od koncepcji, nagranie, aż po finalny produkt,
Przez scenariusz, montaż. Dostarczamy gotowe filmy i zdjęcia.
które mówią same za siebie.
Ty skupiasz się na swoim biznesie.
My dbamy o Twoje wideo.
Zero stresu.
Maksymalne efekty. Zapraszamy.
Do M2Studio.